Mam Wam do pokazania trzymetrowy przewód do lamp roboczych. Jak widzicie, kabel jest dosyć gruby. Tu mamy bezpiecznik, tutaj mamy przekaźnik i włącznik, wyłącznik. Złącze, które nazywa się prawdopodobnie Deutsch, Deutsch. Wiem, że lubicie mnie poprawiać w komentarzach, więc możecie napisać, jak dokładnie się na to mówi. To teraz podłączymy sobie lampę. Lampa jest z granitu, bardzo ciężka, masywna, gruby kabel. Wtyczka, jak widzicie, jest tutaj, a nie z tyłu. Może teraz włączymy, sprawdzimy, jak świeci. Jak widzicie, lampa super świeci. Jeśli byście chcieli taką lampę, znajdziecie ją na sklep mizar kropka com kropka p l pod numerem osiem cztery dziewięć dwa cztery, a jeśli chodzi o przewód, pod numerem sześć pięć trzy siedem trzy.